Jesteśmy w pomieszczeniu do nagrań efektów synchronicznych. Jest to mała cząstka pomieszczenia, które było w starej wytwórni, w części, która została teraz oddzielona od CeTY. Miejsce, gdzie się robiło dźwięk, dźwięk, który nie został nagrany na planie, do tego jest potrzebne odpowiednie pomieszczenie, odpowiednio wyciszone, odseparowane od dźwięków. I w nim nagrywa się wszystkie dźwięki, których brakuje w filmie albo których nie da się właśnie nagrać na planie. To jest imitator dźwięków, który właśnie naśladuje konie. Te konie jeżdżą po jakichś tam brukach, po kamieniach i w zależności od podłoża robimy konia. Dla mnie bardzo taką ciekawą rzeczą jest na przykład istnienie dźwięku, a nie istnienie jego desygnatu w rzeczywistości. Przykładem takim jest miecz świetlny z Gwiezdnych Wojen. Każdy wie, jak brzmi, każdy wie, jak powinien brzmieć, natomiast coś takiego po prostu nie istnieje w rzeczywistości. Wynalazcą tego producentem jest Polak, pan Kudelski, który po wojnie wyjechał do Szwajcarii, tam otworzył fabrykę i światowej sławy magnetofony wyprodukował. Nagra jest znane w środowisku dźwiękowców na całym świecie. Ta nazwa oczywiście jest od polskiego słowa nagrywać. Dzisiaj to miejsce jest używane do naszych produkcji. Technika motion control wymaga właśnie takiego, znaczy mocnego użycia dźwięku synchronicznego, gdyż nie możemy używać ze względu na hałasy, które robią urządzenia Studio A, nie możemy używać nagrywanego tam na scenie dźwięku.